<laughs> Człowiek musiał wytrzymać.
Śniło mi się cały czas, w oczach miałam huk tych maszyn.
A i to było dla mnie bardzo trudne.
Jak my odejdziemy, tego już nikt nie włączy.
Byłem kierownikiem, musiałem tych ludzi zwalniać. Żonę nawet zwolniłem.
Tego nie da rady uruchomić, żeby to pracowało. Jak się coś zepsuje, tak ręce złożyć do Boga i koniec.
Jak zamknęłam oczy, to widziałam cały czas maszyny.
Dla wielu ludzi były środkami też do życia i do utrzymania.
Ogromna hala, kurwa. Nie wiedziałem, czy się odnajdę w takim czymś, kurwa.
Hałas był straszny.
Bałam się tych maszyn. Jak podeszłam, to mówię, matko kochana.
Zapylenie było też duże. No oczywiście, że było duże.
I tak trochę mocniej serducho zabiło, bo to jednak te wspomnienia wracają.
To dla mnie było przeżyciem to zamknięcie tych zakładów.
Przy wywozie tych maszyn na złom płakali, bo to było ich życie, to było ich życie.